Kochani, już w najbliższy poniedziałek chcielibyśmy Was zaprosić na kolejne wydarzenie, uwielbienie, które będzie w Kościele Najświętszej Marii Panny na Piasku. Będzie to spotkanie różnych wspólnot, różnych ludzi, ale na pewno wokół naszego Pana Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego.
Właśnie, nadzieja zawieść nie może, dlatego że miłość Boża rozlana jest w sercach naszych. Chcemy wspólnie stanąć na modlitwie uwielbienia, bo ona ma wielką moc przemiany nas, przemiany naszych bliskich i przemiany tego miasta. Dlatego jest tak ważne, żebyście przyszli na to uwielbienie do tego pięknego, naturalnie klimatyzowanego kościoła.
<laughs> Tak, wiemy, że jest to zawsze jakieś poświęcenie, ale ten czas będzie spotkaniem z Chrystusem i obiecujemy Wam, że otrzymacie wiele, wiele łask, ale też będzie wielka radość, że spotkamy się razem, będziemy budować wspólnotę i to też jest wielka radość dla nas. Czekamy na Was, do zobaczenia już w najbliższy poniedziałek.
Tak, i słyszycie, że już próba trwa.
Tak, <laughs> zapraszamy, do zobaczenia.